Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj zrobimy sobie zadanko z bryły sztywnej o kulce wtaczającej się na równię pochyłą. Tym razem jednak zrobimy je energetycznie. Na moim kanale znajdziesz również rozwiązanie tego zadania kinematyczno-dynamicznie. A czym te dwa sposoby miałyby się różnić? Ano, kiedy zadanko będziemy robić energetycznie, to nie musimy tutaj rysować żadnych sił, układać zasad dynamiki Newtona, ale będziemy po prostu zastanawiać się nad tym, jakie energie ciało posiada w punkcie pierwszym u podnóża równi i na jakie energie z punktu pierwszego zamienią się po osiągnięciu wysokości maksymalnej. I tutaj dajmy sobie punkt drugi, żeby nie było problemu z indeksowaniem. No to jedziemy. Ciało na pewno porusza się tutaj względem równi pochyłej, a zatem posiada energię kinetyczną ruchu postępowego. Jest to bryła sztywna, która posiada promień i wykonuje obroty, więc na pewno posiada również energię kinetyczną ruchu obrotowego. Natomiast osiąga wysokość maksymalną wtedy, kiedy całkowicie się zatrzyma. Nie posiada żadnej prędkości, natomiast posiada wysokość względem punktu startu, więc tu będziemy mieli energię potencjalną grawitacji. Podstawiamy sobie wzory. O, ja tutaj zapomniałem wkleić, już mamy. Tutaj jest tabelka przedstawiająca wzory z karty maturzysty na energię kinetyczną ruchu postępowego i obrotowego. Podstawiamy mv kwadrat przez 2 plus i omega kwadrat podzielone przez 2 to się równa mgh. Pomnóżmy to sobie przez 2. No i wykonujemy standardowe podstawienia. Przypominamy sobie, że moment bezwładności kulki to 2/5 mr kwadrat. Natomiast taki standardowy związek między prędkością kątową a liniową to omega równe v podzielone przez r. Wykonujemy podstawienia za i 2/5 mr kwadrat, tak jak już mówiłem. Ten wzorek możemy sobie znaleźć w tabelce momentów bezwładności dla różnych brył, który jest chociażby w Wikipedii. Za omega kwadrat podstawiam v przez r.
I po drugiej stronie nic się już nie dzieje. Działamy dalej. Tutaj będziemy wykonywać to potęgowanie. Resztę przepisujemy. Oczywiście, jeżeli nam się spieszy na sprawdzianie, pracujemy na niedoczasie albo po prostu czujemy się mocni, to nie musimy przepisywać aż tyle, jak ja to robię. Możemy sobie niektóre tutaj przepisania na spokojnie pominąć. Wykonujemy sobie dodawanie po lewej stronie. Oprócz tego dzielę tutaj stronami przez masę. Masa mi się całkowicie redukuje. I co dostajemy? 2 piąte v kwadrat plus v kwadrat to się równa 2gh. Wykonujemy dodawanie. 7 piątych v kwadrat to się równa 2gh. Dzielimy sobie stronami przez 2g i będziemy mieli 7v kwadrat podzielone przez 10g to się równa wysokość. I teraz mamy już maksymalną wysokość, na jaką się wtoczy kulka. Tutaj co prawda w poleceniu tego nie ma, ale nie byłoby też żadnego problemu z obliczeniem sobie przyspieszenia. A w jaki sposób mielibyśmy to zrobić? Tutaj jak zwykle pojawia się mój ulubiony wzorek, czyli v kwadrat minus v0 kwadrat to się równa 2as. Przy czym s-a tutaj w tym momencie nie mamy, ale możemy go sobie bez żadnych problemów połączyć z tą wysokością, którą mamy już jako liczbę. Funkcją trygonometryczną oczywiście sinus. Zapisuję sobie, że sinus kąta alfa to jest k podzielone przez s. S-em tutaj widzimy, że oznaczyłem całą drogę, jaką pokonało ciało. Z tego zatem wynika, że s, którego chcemy się pozbyć tutaj z naszego wzoru, to będzie k podzielone przez sinus kąta alfa. Łączymy sobie tutaj to wszystko. Dostajemy v kwadrat minus v0 kwadrat to się równa 2a razy h przez sinus kąta alfa. Tutaj sobie jeszcze wydzielę miejsce. Przypominamy sobie, że prędkość końcowa to oczywiście 0.
I może tutaj troszkę mi się tutaj już miejsce skończy, więc zróbmy sobie taką strzałeczkę, że od tej linijki przechodzimy sobie tutaj. I przepiszmy minus v0 kwadrat to się równa 2a razy h podzielone przez sinus kąta alfa. Mnożymy przez sinus alfa, dzielimy przez 2h, minus v0 kwadrat razy sinus kąta alfa podzielone przez 2h. To jest nasze przyspieszenie. Spodziewałem się tego, że wyjdzie ono ujemne, więc ten minus tutaj absolutnie mnie nie dziwi. Jeżeli ten film był dla Ciebie pomocny, to możesz zostawić lajka, możesz wbić subskrypcję, na pewno będzie się tu pojawiało wiele materiałów, jeśli jesteś na Matfizie, jeśli przygotowujesz się do matury, na pewno się to okaże dla Ciebie pomocne. Dziękuję, drogi widzu, za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia.